A to czekaj, czekaj, jeszcze raz.
Dobry, cześć i czołem dla was bardzo. <laughs>
Bo ja nie włączyłem sobie nagrywania, dopiero teraz kliknąłem.
Czekaj, czy to się nagrywa? Muszę sprawdzić.
Paweł, ty
O, no co wy?
Zatrzymaj.
oszukujesz, znowu się kurde spieszysz.
Nie, dobra.
No co? No jak to tak?
Paweł znowu przedwcześnie.
No jak to tak?
<laughs>
<laughs>
No.
Teraz możesz mówić.
Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest Skie oraz Bertbert.
Siema.
I moi drodzy, dzisiaj robimy epicki odcinek Need for Speed, nietypowy.
Dzień dobry. Nie dałeś mi się przywitać, Paweł, ty zły
Ale taki bardzo nietypowy, naprawdę.
Tak?
człowieku.
A, to Bertbert powie cześć.
Dzień dobry.
Bardzo ładnie.
Dzień dobry.
Dobra. Więc moi drodzy, Need for Speed, polegający na tym, że musimy znaleźć auto z ulicy i mamy na to powiedzmy no tam minutkę, dwie minutki jakoś.
No. Minutkę. Ja już mam.
No nie, no <laughs>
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 to ja myślałem, że my teraz poczekamy. No dobra, to ja już ścigam.
Od teraz, no nie.
Nie, nie odjeżdżaj!
Nie no! Dobra.
Ej, czekaj, czy to auto w ogóle mi zaakceptuje? O.
Ogólnie, moi drodzy, akcja jest taka, że bierzemy auto z ulicy, musimy je stuningować najlepiej jak się da, żeby było najładniejsze wizualnie, miało najlepsze osiągi.
Okej. Tak.
Później spotykamy się oczywiście na lotnisku, gdzie musimy pokazać auto, pochwalić się nim i później będziemy testować dalej.
Później Dokładnie. Później jakieś drifty, a wy będziecie oceniali w komentarzach, które auto jest fajniejsze, ładniejsze i w ogóle.
Nie, tamto chcę.
Skie lubi drifty bardzo. No,
Tak, uwielbiam, tak.
Dobra, jeszcze zerkam po prostu, czy coś tu jeszcze jest.
God damn it. O nie, goni mi ziomek! Już nie. Przestał mnie gonić.
Jeszcze chwilę czasu, myślę, że ten.
no nie! Nie można tego.
Ja to autko sobie wezmę. A czemu nie możesz?
Kurde. No bo za drogie, poczekaj.
Dobra.
Co ty wziąłeś za auto?
Co ty tam za auto masz? Nie, nie mów, nie mów, nie mów!
Rapid GT. Ale to jest ten...
Dobra.
To wziąłeś?
Znaczy to, co nie możesz, no dobra, okej.
Ale i tak muszę wymienić go, więc...
Ale mam fajne autko, mi się podoba to autko.
Czekaj. Czekaj, a to?
Dobra.
Pancerz? 40 tysięcy na pancerz?
Nie no, tego nie znajdę. Chyba nic innego, chyba w tej lokalizacji nic innego nie znajdę.
Czy jest mi potrzebny pancerz?
<clears throat>
No, na Pawła się przyda, Skie.
Przydaje się. Na Pawła właśnie, nie?
Czekaj. Nie wiem, czy to, czy to.
Ten powinien być już lepszy. Kurde, myślałem, że
Ten będzie lepszy.
Chcemy taki...
jeszcze tego.
Dobra,
Że jeszcze
Chcemy taki niski?
nie, wezmę tego, no
tego...
Chcemy niski. Niech będzie.
trudno.
Niech stracę.
Myślałem, że jeszcze tego GT to się da, ale kurde nie.
Dobra.
Ale jednak nie do końca.
Dobra, to ja już wybrałem samochód w takim razie, jadę na tuning.
Ja właśnie tu...
Nic innego nie mogę znaleźć, same złomy tu jeżdżą praktycznie, nie? Taka dzielnica.
No to możesz, Pawełku, pojechać do innej jakiejś.
W sumie tu nie ma nic ciekawego.
Nie, nie, ale wiesz co, to jest kwestia taka, że po prostu to jest losowe, nie?
Weźmy ten.
Także to, co nam się zrespi, to co będzie jechało, to będzie po prostu.
Nie, materiały nie chcemy wybuchowych. Wow.
Dobra, pancerz, no może pancerza nie...
<laughs> Dawaj skie materiały wybuchowe.
Nie, pancerz wezmę sobie. Nie, tak? Nie wiem.
Nie no, po co mi... Klaksony? Klakson musi być, klakson musi być.
Nie no, pancerz wezmę w sumie.
Też wziąłem.
W ogóle nie dziwi was, że tak się w ogóle płynnie GTA włączyło dzisiaj?
Okej.
Tak jakoś dziwnie?
No nie?
Płynnie?
Okej.
No, tak bez problemów, nie?
Nie wiem. Nie wiem, jakoś tak normalnie mi się
Nie ma desynchro?
Okej.
zdaje, że się włączyło.
Nie ma desynchro, coś dziwnego, nie?
Zestawy neonowe.
Dobra, poziom tutaj, wydech.
Styl neonowy.
No, czekaj, jaki teraz kolor, kurde, do takiego...
Zbyt dużych tutaj możliwości przy tym aucie nie mam.
No w moim przypadku też nie ma dużych.
30 tysięcy za neony. Mój Boże.
Okej, tu.
Kolor neonów. Taki weźmiemy sobie.
Robimy Need for Speeda, więc teoretycznie zastanawiam się właśnie, może to byłoby okej, ta maska.
Pamiętam właśnie Need for Speed ma być, nie?
Dobra. Mhm, tak, Need for Speedowo właśnie.
Tablica? Tablica musi być najlepsza na świecie, czyli żadna.
<laughs> Co?
<laughs>
<laughs> Dobra,
Okej, tutaj też to.
metalowy?
I tablica, no musi być napis.
No dobra, taki.
Szczere złoto mogę sobie machnąć.
Dobra, ty nie mów na razie, co ty tam robisz, jakie kolory, ani nic, bo to ma być niespodzianka, żeby później nie
No kurde, Skie idzie w moje ślady.
Ej, Bertbert, mogę wziąć szczere albo nie szczere złoto, co wolisz?
było, że wie wszyscy. Nie szczere złoto?
<laughs> Nie szczere złoto lepsze,
To znaczy, co to jest w ogóle?
Nieszczere.
nie?
Co to jest szczere złoto?
Okłamuję cię, kurde,
Przepraszam bardzo.
<laughs> Ja nie okłamuję nigdy.
to złoto.
Czekaj.
Perłowy? Nie, nie chcę perłowego. Metaliczny.
Dobra, kurde, to suwy są lepsze.
Okej.
Mi się taki kolor podoba w ogóle.
To wezmę albo to.
On jest bardzo fajny, ten grafitowy kolor. Kurde, fajny jest. A to musi być taki oczo ten.
So take it.
O! O!
No.
Ten jest fajny.
<laughs> Okej.
To...
Nie wiem, co on tam się tak
Co to jest?
On się mieni tak
ekscytuje, no ale.
Nie no, bez jaj.
ogólnie. Dawaj mnie to.
Ej, patrzcie, co się dzieje normalnie.
To.
Przyciemniam szyby, nie?
No.
No.
W sensie mogę to wybrać i mi się przyciemniają mi się przednie te światła przeciwmgielne, bez kitu.
O.
Ja
No widzisz.
Można?
pierdzielę, co to jest w ogóle?
Można. Progi?
Dobra, czekaj tutaj. Co to jest?
Chcemy dostawkę progów, na pewno chcemy dostawkę progów.
O, to będzie to.
To musi być.
O, to.
Spoiler, dawaj spoiler, stary.
No dobra, niech będą lekko takie.
Skrzydło od... Nie no, to skrzydło jest straszne.
Dobra, moje auto jest gotowe. Powiem, że wygląda tak.
No daj mi poczekaj, no co, ty taki szybki jesteś? Ja nie wiem.
No po prostu ja to wiem, czego chcę, nie?
Czy my chcemy taki kaczy dziób z tyłu?
I kurde, nie jest źle. Może wygląda jakoś...
Ja wezmę to, okej.
Nie wygląda może jakoś
Nie no, to ma być Need for Speed, no to
Zawieszenie tutaj niżej.
super, ale...
taki musiałby być. One w ogóle...
Need for speed, man!
Czy one coś w ogóle poprawiają?
No.
Coś poprawiają. To niech będzie ten, dobra.
Turbo też wezmę koła rodzynku.
Zawieszenie, dawaj nisko osadzone musi być.
Jak to auto się nazywa w ogóle? Ale nawet nie umiem przeczytać marki tego auta.
Okej.
Skrzynia bez biegów.
Na razie nie czytaj, nie czytaj na razie, bo może będę znał, więc wiesz.
Mi się wydaje, że my weźmiemy takie same auta wszyscy.
Paweł, to niemożliwe, żebyś tego znał, ale dobra.
No, poczekaj, co my tu mamy? Nie no, kurczę, jakieś strasznie kijowate koła tutaj są strasznie, nie no.
Ja śmiałbym się, jakbyśmy wszyscy wzięli to samo, albo przynajmniej dwie osoby to samo.
No ej, to byłoby dobre, to byłoby dobre.
Bym się wcale nie zdziwił, powiem ci szczerze.
To byłoby dobre.
<laughs>
Okej, coś takiego. Czekaj, kolor, Q.
Boże, pieniądze mi się kończą przez niego znowu.
No co ja ci poradzę? No musisz zrobić Need for Speed, jak chcesz wygrać, to musisz ten.
Paweł sponsoruje odcinek.
Cierpieć.
Widzowie tutaj zaraz to ocenią.
Skie, ty musisz kiedyś wziąć, wytoczyć Pawłowi pismo, żeby ci kupił parę szarków, byś odzyskał pieniądze.
Okej. Tak, czekaj, ulepszenia.
Najlepiej wszystkie szarki.
Kuloodporne by się też przydały.
Kurde, dobra, muszę naprawić auto.
Dobra, szyby.
Dobra, wszystko mam chyba. Ja mam gotowe.
Okej, czekaj, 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 coś jeszcze. Tak?
No?
Już? A, dobra.
To wyjedź Skie i stamtąd odjedź, bo ja muszę na chwilę podjechać, naprawić.
Czekaj, kolor.
Dobrze, to już śmigam do tego. Ja już śmigam na...
Ja tu muszę zmienić też jedną jeszcze rzecz tylko.
Ja tak troszkę rozbiłem.
Śmigam na lotnisko.
Nie, nie podoba mi się. Kurczę, no nie, muszę to zmienić. Totalnie muszę to zmienić.
No pewnie walnął róż gorący i...
Gorący róż, tak. Odjechałem, Bertbert, możesz śmigać.
Tam jesteś gorący róż.
Okej, dobra, ja już podjeżdżam tu. Okej, czy ja się tędy przycisnę?
O, czekaj, to będzie dobre.
Przycisnę się, dobra.
Jak u mnie fajnie turbo wydziała, takie cs, cs, cs.
Od razu. Tam jesteś
Cs, cs, cs. On tak działa właśnie.
cytryna, ty.
Kurczę, ale udaje po prostu dźwięki wydechów.
Nie rysujcie mi auta!
No. Czekaj, tutaj kolor jeszcze muszę tylko...
No, on takie robi takie c, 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 naprawdę.
<laughs> Robi
<laughs> To jest
Don't talk to the
co mówisz?
takie c, c auto.
snake. To ty Snake'iem jesteś, czy co?
Spoko. Spoko, loko. Dobra.
Skie normalnie the snake. No.
Nie macie ze mną szans w ogóle dzisiaj, totalnie.
Okej. Dobra, ja wyjeżdżam już, jadę za chwilę na lotnisko, słuchajcie.
Ja już też śmigam.
Tam zaraz sprawdzimy, kto co ma.
I ja podejrzewam, że Paveł mógł wziąć, kurde, Shaftera.
Okej.
Bo to jest takie auto, które...
Co mógł wziąć?
Mógł wziąć Shaftera, bo to jest takie popularne auto, które jest dobre.
Shafter czy
Szczególnie, że teraz dużo
Bardzo.
Shafter?
jeździło.
No ja ogólnie to auto widzę bardzo dużo na ulicy tego auta.
Dużo jeździło.
Albo Sultana.
No ja jestem ciekaw właśnie, czy któryś z was będzie miał Shaftera, nie?
Mnie ciekawi też, czy ktoś z was ma Sultana, bo Sultan też bardzo często jeździ.
Na pewno.
Też widziałem Sultana.
<laughs>
<laughs> Także wiesz.
Sultana? Co? Ja nie widziałem.
No. Nie, nie widziałeś?
Sultan to...
No widzisz.
Jak Skie grałeś w GTA 4, to pewnie wiesz, co to Sultan.
Nie grałem.
A, dobra, nieważne.
Ja byłem grzecznym dzieckiem.
Dobra.
<laughs>
Ach, Sultan, wiesz, taki ten, z Aladyna.
Taki z turbanem na głowie.
Tak.
Tak, dokładnie.
Tak. Jeszcze jak.
Gdzie tu jest zjazd na dół?
Albo ktoś z was mógł wziąć tego,
O nie!
Ja...
Dominatora albo Gauntleta.
Uszkodził mi auto, świnia!
Okej.
On mnie zarysował.
Dobra. Ja mam nadzieję, że wygram w driftach, bo to auto akurat tak fajnie chyba będzie driftować.
Będą karne punkty pewnie za to.
Coś tak czuję.
Ale to jest głupie, że kurde masz wykupiony hangar tu na lotnisku, a wam się nie otwierają szlabany, kurde.
No.
To jest głupie.
No właśnie, co to jest? Jak tak można?
Podnoś szlaban!
Ja rozumiem, że... No. Dobra, czekaj, ja już jestem blisko, już prawie dojeżdżam.
Don't talk to the snake.
Dobra.
Tu, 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 tu.
Jeszcze kawałek.
Widziałem Pawła jak śmignął niebieską bryką.
Już. Teraz zobaczę, mam nadzieję, że mam najszybszy. I że najładniejszy.
Na pewno nie najładniejszy.
Ta, wszystko, kurde.
Bo drifty to tam, wiesz, to tam z driftami to tam pikuś, nie?
O nie, chyba mamy...
Chyba mamy to samo auto wszyscy.
Czekaj, czy my mamy takie samo?
Czekaj.
Poczekaj, czy my mamy takie samo? A nie, to był Skie, poczekaj.
Dobra, na razie się nie uszkodźmy.
O nie!
Czekaj, co ty masz? Macie to samo!
<laughs> Mamy to samo!
<laughs>
<laughs> Dwa ten, ładnie.
Wiedziałem.
Ale fajnie to wygląda. O stary, patrzcie jak to wygląda. Ej, epicko.
Ej, Paveł, no wiedziałem, kurde, że będziesz miał Dominatora, nie?
No ja muszę dominować, co? Taka sytuacja.
Dobra, czyli Paveł ma muscle cara, a my mamy sedana takiego...
Tak.
A nie, sportowe, kurde,
To jest bardziej takie kupę, bardziej,
To jest sportowe.
sportowe?
no sportowe kupę.
Dobra.
Ale ładne.
Okej, ej, wiesz co? Ja proponuję, wiesz co, zróbmy? Ja stanę w środku, bo jestem inny.
Bo ty zawsze jesteś inny.
<laughs> Bo jestem inny. Jesteś inny, musisz wyjść, Paveł.
No dobra, ale nie o to mi chodzi, nie o to mi chodziło, nie o to mi chodziło, ale okej. Dobra. Okej, czyli Bertbert, ty masz niebieski, Skie ma, ale zobacz, Skie ma troszkę inną maskę w ogóle zrobioną.
<laughs> Podniesiono, bo ktoś uderzył we mnie.
<laughs>
A nie, nie, u mnie nie jest podniesiona, ale chodzi o tą wstawkę, takie wstawki ma.
A. Tak, mam takie wloty powietrza, no.
Spoiler macie chyba ten sam.
Ten sam.
Tak, ten sam jest.
Trochę inne felgi mamy.
Rury wydechowe macie inne.
Rurki mamy inne, mamy inne koła też.
Czekajcie, ja w ogóle pokażę, żeby też, żeby widzowie mogli porównać jakoś.
Czy koła to takie same, felgi inne.
Mamy takie same koła?
Okej.
No koła takie same, ale felgi inne.
Nie, inne koła mamy. Znaczy no felgi w sensie, no Bertbert.
A, no, faktycznie. Dobra.
Paweł ma jakiś spoiler, Paveł ma... Powiem ci, Paveł, tak, twoje auto wszystko spoko, oprócz tego...
Nie, nie uderzaj w auto, wiesz?
Oprócz tych felg.
<laughs> Nie uderzaj w auto.
Wszystko u ciebie, Paveł, spoko, tylko oprócz tych felg, kurde.
Nie no, felgi mi się podobają, co ty chcesz?
Nie no, felgi masz słabe akurat.
Słabe? Sam jesteś słaby.
Sam jesteś słaby.
Patrz, a twoje auto, a tobie staje? Patrz, mi tak.
Co?
<laughs>
Pawłowi stanął na odcinku
O nie.
No, widzisz?
oficjalnie.
Mi staje, tobie nie.
Tytuł odcinka. Pawłowi stanął na odcinku.
No. Dobra, <laughs>
Ej, ej. <laughs>
Już ja widzę te komentarze później wszystkie.
Okej. Dobra, słuchajcie, przygotujcie.
Ej, nie, ja to zrobię, Skie, wiesz?
Kto strzela flalą?
No dobra, ja.
Ja strzelę flalą.
A, dobra, w końcu ktoś inny.
Mam flalę gdzieś chyba.
No.
Ej, Skie, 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 nie żeby coś, ale ja to kurde daję, nie?
Dobra, na razie bez spacji startujemy.
Poszło.
Na razie bez spacji. Jak tylko spadnie, to startujemy, zobaczymy.
A, bez spacji, dobra.
Tak, na razie bez spacji.
Bez spacji, okej, bez spacji.
Ej, cały tył mi się porysował od tego.
O, leci flala, leci flala. 3, 2, 1, pyk!
Ej, dobra, mamy kurde...
Aha.
O nie.
O nie, niemożliwe.
Czekaj, Paveł może jeszcze nas, może na prędkość
No.
Mamy równe auta, Bertbert.
maksymalną.
Czekaj, dobra, dobijam się powoli do przodu, ale...
Idealnie równe.
No, Paveł ma chyba ciut lepszą prędkość maksymalną od nas.
Tak, widzę, dogania się, no.
Tak, ale i tak chyba nie dogoni.
Bo dogania nas powoli.
Ej, będzie remis prawie. No prawie remis, bym powiedział.
Wygrałem! W końcu wygrałem coś, tak!
Okej. <laughs> Teoretycznie powinniście mieć ex aequo, no bo macie te same auto.
<laughs>
Ale ja startowałem wcześniej, jestem lepszy.
Dobra, czekaj, tu po środku stanę. Teraz ze spacji startujemy, co mnie pewnie spowolni strasznie mocno.
Dobra.
Bo najpierw mi stanie.
Dobra. Gotowy?
No.
<laughs>
Paveł ma problem, że mu staje czasami.
Czekajcie się tylko. Ja znowu strzelam?
Po prostu.
Tak, tak.
Strzelam, tak?
Tak, strzelaj, jasne.
Dobra. Poszło.
Poszło, pięknie.
I ze spacji. Dobra.
Dobra, uwaga.
Wyjemy.
Gdzie tu jest? Gdzie jest ziomek?
Leci, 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 leci.
Jest, leci.
Pyk! To nie ten, co zrobił.
Miał trochę Paveł większego powera od nas teraz.
Miał.
Większego kopa miał teraz,
Start ma lepszy,
No.
nie?
no. Start ma lepszy.
Więc teraz może nas dogonić teraz.
Chyba teraz może właśnie wygrać.
No nie? Ej.
No.
Patrz, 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 patrz!
Tak, już zobacz, już odrabia, odrabia już, zobacz.
Ej, ze spacji jest różnica, zobaczcie, jaka jest różnica, jak się ze spacji startuje, a jak się nie startuje ze spacji.
No, o, zobacz, co robi.
Ej, to jest najbardziej epicki po prostu wyścig na prostej.
Ale
No zwykle było tak, że albo po prostu jeden, albo drugi po prostu był bardziej do przodu lub do tyłu, nie?
teraz było mega równo, naprawdę było mega równo.
Tak, to było bardzo równe.
No, to było spoko. To mi się podobało.
To był taki naprawdę taki...
Teoretycznie te nasze auta to jest V6.
No.
3 litry.
No.
V6 3 litra.
Dobra, jedziemy w takim razie wyścig teraz przez miasto.
Tyle bym nie wypił, nie dam rady. <laughs>
Wyścig przez miasto. Czekajcie, wy macie to samo, to może stańcie obok siebie.
Ło!
Dobrze, Skie, dobrze.
Dobra, to ja stanę tutaj. Dobra, słuchajcie, gdzie jedziemy w takim razie na drifty?
Poczekaj.
Co proponujesz, Bertbert?
Ja proponuję
No, pokaż.
tu.
Dawaj, siadaj, Bertbert, do mnie też.
Co?
<laughs> Nie no, ja sobie robię.
Daleko, tak?
Bez jaj. No dobra, ale w sumie tak naprawdę tutaj moglibyśmy pojechać.
Czekaj, tutaj.
Tutaj driftów nie robiliśmy.
Czekaj.
Albo przynajmniej...
A, ty na tych wsiach, albo przynajmniej do Sandy Shores.
Albo
Czyli tu.
Na Sandy Shores idziemy?
przynajmniej tu, o, tutaj. Tutaj bym pojechał, nie?
Gdzie? Gdzie, Paweł?
Czekaj.
Weź mi zaznacz, bo ja ci zaznaczyłem teraz znowu.
Tak? A, czekaj. O, tutaj.
No kurde, w to samo miejsce. No dobra, to tam, dobra.
Tak? A, no dobra, okej.
To znacz mi jeszcze ktoś, Bertbert. Machnie do mnie od razu u mnie.
Dobra, Bertbert, zaznacz tam, wejdź, zaznacz, pokaż. Będzie bardzo długi wyścig, 8 km
Zaznaczyło się?
Nie, nie mam nic.
wyścig w tym momencie.
Jok to. Czekaj, żebym ci w tym samym miejscu zaznaczył.
Jak masz coś zaznaczone, to musisz odznaczyć, wiesz?
Nie mam właśnie nic teraz.
Okej.
O, teraz mam drogę, dobra. Tak daleko?
No.
A to nie będą drifty, to będzie po prostu wyścig normalny.
Jest szansa. Tak, teraz jest wyścig, tam na miejscu będziemy drifty robili, no.
Ale fajnie będzie.
Ej, zamknij mi drzwi, o co... Ej, no Bertbert. O, zamknąłem sobie już, dobra.
<laughs>
Już mam.
To Bertbert, puść flarę od razu, jak już wyszedłeś.
Poczekaj.
Ej, nie, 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 Bertbert, odsuń się.
<laughs> Puść flarę, jak już wyszedłeś, będzie ten. Okej.
Poleciała.
Teraz startujemy jak chcemy.
Podejrzewam, że Paweł będzie chciał ze spacji, no.
No ja ze spacji będę startował chyba, wiesz, bo jednak trochę mocniej.
No bo ma większe szanse wtedy, nie?
No.
O nie, poszedł.
Patrz, co tu się dzieje. O kurczę!
Czekaj, to
Dobra, poczekajcie, ostrożnie, ostrożnie.
Nie ma ostrożnie, trzeba wygrać z nim.
Ostrożnie, panowie.
O nie!
No,
<laughs>
Skie!
No to Paweł mnie zepchnął!
No skie, no wiesz ty co. Okej, patrz, wysunąłem się na prowadzenie.
Ale oszustwem.
Jakim oszustwem? To ty wyjechałeś we mnie, znaczy mnie wcisnąłeś w barierkę, stary.
Nieprawda, chciałem przejechać koło tej barierki właśnie.
Tak!
Wy to widzieliście wszyscy, napiszcie w komentarzu, Paweł oszukuje.
O,
Skie nas dwóch po prostu wykosił.
No tak!
Mnie kurde podciął, a Paweł barierę.
O nie!
No, a mnie w barierkę wrypał.
O nie, odpadłem od trasy.
Okej, hops.
To bardzo źle, Skie.
Dobra, ja tu teraz, wiesz, tak ciężko, bo tam nigdy nie jechaliśmy, nie? Po prostu i teraz nie wiem, czy dobrze jadę.
No to jest daleko w ogóle mega.
Jedziesz dobrze, Paweł, to ci powiem.
Tak?
Tak.
Dobra. Okej. Wyścig uliczny, Need for Speed. Gdzie policja, się pytam?
Nie, nie, nie.
Boją się podjechać.
Nie potrzebujemy ich tu.
No ja wiem, że nie potrzebujemy nielegalny wyścig, a oni tutaj... Ej, normalnie zderzak mi odpada.
Ja pod prąd cisnę.
Tylny zderzak mi odpada. No to jest po prostu trochę chamskie.
Teraz będziesz wolniejszy przez to.
No, ale to przez to, że mi stanął.
<laughs> Co?
No samochód stanął na ty...
<laughs>
Przednia oś się podniosła. No.
Przednia oś się podniosła i stanął.
Ośka, ośka, ośka.
Tak. Dokładnie w ten sposób było.
Ej, moje auto już teraz chyba maksem jedzie, już więcej nie wycisnę z niego. Kurde, nie dogonię was chyba.
Znaczy no jak Bertbert...
Ale jestem...
Dobra.
Nie, ty Paveł cały czas uciekasz mi.
Tak? No ale chodzi o to, że Skie do
No.
O!
Bertberta w tym momencie nie jest w stanie dogonić, bo mają te same auta. Jeżeli Bertbert jechał...
Mamy to samo auto, no.
Chyba że któryś z nas się rozbije. To albo Skie będzie jeszcze dalej, albo Skie
Albo Bertbert
Ja się właśnie rozbiłem,
mnie dogoni.
musiałby mniej klikać lewo, prawo, albo mniej skręcać, albo się nie rozbijać właśnie, dokładnie.
także spoko. Nie rozbijać się po prostu. Ale jak tu się nie rozbijać, kiedy to takie pociągające?
<laughs> No nie?
<laughs>
Dobra.
Każdego pociągają inne rzeczy, mówią. No.
Oczywiście, że tak.
I stary, jak mam zarysowany ten samochód, już jeden bok zarysowany od Skie, po prostu mi się wrypał.
<laughs>
Nieprawda.
No, tyłeczek mam też zarysowany prosto od stawania.
Mordę też.
Mordy.
Też, bo walnąłem prosto, wiesz, frontalnie w barierkę.
Barierkę. Dobra, jedziemy.
O!
Jeszcze tylko 3 km mi zostały. Równe 3. Wyszło na miejscu jesteście, tak mi się wydaje, albo zaraz będziecie. Będziecie.
Co ty, Paveł, zrobiłeś? Czemu tak się dziwnie zatrzymałeś tu?
No bo wyhamować nie mogłem. <laughs>
<laughs>
No stary.
Bo ja mówię, no nie, no ty byś na mnie czekał, no w życiu, kurde, no.
Po prostu taki zakręt ostry był, taki ostry zakręt był, że ja musiałem wyhamować.
Poczekałbyś na mnie? Po co?
Po prostu prawie przejechałem w ogóle zakręt. No, taka sytuacja.
O nie, to jest ostry zakręt w lewo.
No tak. O i za chwilę jest kolejny.
Hamuj już, Paveł, kurde.
O nie, zawiesiłem się na barierce!
No nie mam innego wyjścia. Dobra.
O, zjechałem z niej, dobra.
Pięknie. Jest. Mamy metę, czyli tak.
Dobra, uznajmy, że...
Ja pierwsze miejsce, Bertbert drugie miejsce, trzecie miejsce, Skie.
Gdzie jest Skie w ogóle, kurde, gdzie on jest?
Właśnie jadę jeszcze mam kilometr, bo się
Właśnie nie wiem.
A, dopiero wjeżdża tutaj.
<laughs> Jeszcze ma kilometr, dobra.
zawadziłem lekko.
<laughs> Miałeś wolniejsze auto widocznie.
Ale moje auto jest teraz zdezolowane, ja mam już maski w ogóle, boki podrywane.
No nie? Patrz tu. Cyk, o.
Nie wyjeżdżaj mi tym gów...
O, patrz, tu jakiś ziomek jest, patrz tu. Normalnie. Hops! Ty, o!
Ui.
O kurde. <laughs>
Dobra, wbijamy się do sklepu. A to jest tatuażysta.
Tak, po cukierki!
Dzień dobry.
Zrobię panu tatuaż na twarzy. Proszę. Mam pistolet, uwaga!
Ma pistolet!
Uważajcie!
<laughs> Rozwaliłem go! Bertberta też!
Poczekaj! Pik, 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 pik! Dobra, musimy stąd zmiatać. Ej, twoje auto tu jest, patrz. Skie. Taki wózek golfowy, widzisz?
A faktycznie, no.
No.
Golfowy.
No tak, no. Dobra. Panowie, to co? Drifciory! Pora na drifty.
Lecimy!
Patrz, no moje Dobry początek.
Dobry początek.
No Skie, przestań się ryć! Czego się ryj?
Mieliśmy w lewo jechać, a nie w prawo.
No stary, ale fajnie tu idzie, tak synchronicznie idziemy trochę.
O kurde, o kurde. Kaktusy skosiłem!
Dobra. Tu w prawo.
No.
<laughs> Tu w
Telefon mi
Ja już w lewo, a tu...
prawo.
dzwoni! Uuuu.
Dobra.
Objadę ich.
Bertbert, przesuń się na prowadzenie. Teraz idziemy za tobą. Ej, gdzie jest Skie?
Tutaj.
Nie wiem.
W lewo.
Drzwi mam rozwarte, o co chodzi?
<laughs> Po co ci drzwi? No tu są jakieś drzwi.
W prawo. Co ty, Paweł, masz kąt rozwarty?
<laughs> Drzwi.
O co chodzi, co?
Oj, oj, oj. No stoi mu w kącie rozwartym.
No, dokładnie. <laughs> Co?
W prawo.
Siema!
W prawo. Pod prąd ciśnie w ogóle.
Skie zamiast za nami jechać, to on jedzie w ogóle przed nami, nie?
<laughs> Na przełaj musiałem jechać, żeby was dogonić.
Na czołówkę.
W lewo.
Lewo. No!
No Paveł!
W prawo.
<laughs> Patrzcie, Skie pojechał.
W lewo.
No, jakiś ten w ogóle na ganek komuś wjechał
Komuś w ogródek wjechałem.
W prawo.
po prostu.
<laughs>
Co jest grane? Ja nie mogę.
Wyobrażacie sobie tak po prostu, siedzicie sobie w swoim ogródku, a tu nagle Skie wam wjeżdża.
Dobra, weź Skie niech pójdzie teraz do przodu, bo Skie tutaj widzę tak ten. Trzeba go wypuścić na przód. O.
Skie nie ma maski w ogóle przed nim.
No wiem właśnie, no stuningował sobie, wiesz.
Po co mi maska, dajcie spokój. Tam jedziemy!
To tu jest jakiś problem.
<laughs> Tam jedziemy.
<laughs> Tutaj.
Słuchaj, teraz już
Ale tu...
O nie, tu nie można jechać za bardzo.
nie ma...
No... <laughs>
Zawracamy.
Tu nie można jechać.
W lewo. Nie, wracamy jednak. <laughs> Jednak wracamy.
<laughs> Boże, Skie! Boże.
<laughs>
Ja rozumiem, że na tym serwerze była słabe przyciąganie, obniżone przyciąganie i tarcie. I mogłeś mieć problemy, no ale teraz?
Jakie tarcie, nic nie tarło, daj spokój.
No. <laughs> No właśnie. No stary, co ty?
No ja pojechałem, Bertbert we mnie uderzył. Mi ładnie wyszło.
Boże, no co jest grane w ogóle?
No, zawracamy akurat, patrz, idealnie. Zawrotka i teraz w prawo. Teraz w prawo jedziemy.
Na driftach zawraca.
Boże, Skie po prostu. Drifty ze Skie, nie? Ej, w ogóle potrąciłem ziomków i oni zaczynają strzelać chyba.
Trzeba ich rozwalić teraz.
Skie zawrócił?
Znowu zawracamy chyba.
Tak, Skie zawrócił. No co ty?
Bo tu musimy jechać! Bo ty pomylisz drogę, Paveł.
O, za typ normalnie.
Tu mieliśmy jechać, patrz, tutaj. No ej, no kurde, to auto nie chce jeździć znowu już.
<laughs>
No przecież Bertbert normalnie jedzie.
O, strzelają do mnie.
Nie, spokojnie, poczekaj. No, <laughs> Skie!
Oj. Oj.
Co ty odprawiasz?
Prowadź, Paveł, prowadź, prowadź.
Nie no, słuchaj, prowadź dalej, tak?
Paveł, jedź. <laughs> Prowadź dalej.
Prowadź dalej.
No.
Paveł?
Czekaj. Poczekaj, poczekaj, Bertbert, poczekaj, poczekaj. Wiem, że widziałeś.
Co widziałeś?
Czekaj, no. No, że Skie krzywo jedzie, no stary, patrz jak on krzywo jedzie.
Co wy kombinujecie?
O! Co tu się stało?
Nie, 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 Paveł, nie, Paveł, nie!
Żegnaj! <laughs> I tym symbolicznym akcentem, moi drodzy, dajcie znać oczywiście w komentarzach, które auto było ładniejsze według was.
O nie.
Jaka to jest świnia.
Fajniejsze. <laughs> No stary, twoje auto nie jeździło, trzeba było się go pozbyć. No nie!
<laughs> Wykończyłem go.
Potrąciłem cię. No.
Dawaj swoje auto, ziomek.
Co?
O, mam jego auto.
Dawaj swoje auto? <laughs>
Mam jego auto! Teraz mi stoi.
To...
Teraz co?
<laughs>
O ty
Teraz mi stoi.
I jak tym się... Jakie chore auto to jest.
O.
O, wypadł z tego auta!
Policja nas goni!
Zatrzymaj się! Łobuzie!
O. Stać! O!
<laughs> Popraw mu!
O nie!
Popraw mu chciałem powiedzieć.
I tym symbolicznym akcentem możemy kończyć ten odcinek. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!
Na razie siema, cześć.
Na razie.